Kubuś i przyjaciele. Pamiętaj, żebyś nie zapomniał. Kubuś niecierpliwie zasiadł do śniadania. Czynił tak każdego ranka, ale dziś myślał nie tylko o jedzonku, ale o całym dniu, który go czekał. Wiedział bowiem, że wydarzy się coś specjalnego. Dlatego specjalnie obwiązał wstążeczką swój ulubiony słoik miodu, żeby nie zapomnieć o tej specjalnej rzeczy. Tym niemniej już zdążył zapomnieć, co to ma być. Po szybkim, lecz obfitym śniadaniu Kubuś wyszedł z domu. Nie chciał przegapić specjalnego wydarzenia i zabrał ze sobą słoik miodu, na wypadek gdyby zgłodniał, czekając, aż coś się wydarzy. Po niedługim czasie napotkał prosiaczka, który pogwizdując szedł sobie dróżką. Spotkanie prosiaczka było samo w sobie czymś specjalnym, ale tym razem Kubuś był pewien, że nie o takie wydarzenie chodzi. Na wszelki wypadek powitał go jednak. Miło cię widzieć, prosiaczku. Przepraszam, że pytam, ale czy nie mieliśmy się dziś spotkać? Na pewno nie, odparł prosiaczek, ale jeśli chcesz, możemy spędzić trochę czasu ze sobą. To by było wspaniałe, ucieszył się miś. I tak Kubuś z prosiaczkiem spędzili razem cały ranek. Pogwizdywali sobie piosenki i grali sobie w łapki. A potem Kubuś odwiązał wstążeczkę ze słoja, a prosiaczek zawiązał ją tak, żeby mogli zagrać w kocią kołyskę. Kubuś tak świetnie się bawił, że prawie już zapomniał, iż czeka na specjalne wydarzenie. Od dawna nie spędziłem tak miło czasu, prosiaczku, powiedział miś. Chyba że ostatnim razem, kiedy spotkałem się z tobą. No i jeszcze ostatnim razem, kiedy widziałem się z Krzysiem. A właśnie, Krzyś! Wykrzyknął nagle Kubuś, zrywając się na równe łapki. To jest to coś specjalnego, co ma się dzisiaj wydarzyć. Krzyś złoży mi wizytę. Kiedy ma przyjść? Zapytał prosiaczek. O którejś godzinie, poinformował go Kubuś. Czy jest już któraś godzina, prosiaczku? Moim zdaniem któraś godzina już minęła, stwierdził prosiaczek. Kubuś momentalnie posmutniał. Nie martw się, Kubusiu, pocieszył go przyjaciel. Ostatnim razem Krzyś się spóźnił, dodał prosiaczek. Nie pamiętasz? Spóźnił się, bo przyniósł ci niespodziankę, słoiki z miodem. Było ich tak dużo, że musiał je załadować do wózka. Szedł wolno, bo wózek był ciężki. Jaki to dobry przyjaciel z tego Krzysia, stwierdził Kubuś.
I od razu poweselał. Pamiętam, prosiaczku, przytaknął, gładząc się po brzuszku na samo słodkie wspomnienie. Krzyś wie, jak się o mnie zatroszczyć, podobnie jak ty. Prosiaczek poszedł sobie, a Kubuś dalej czekał na Krzysia. Zastanawiał się, czy spóźnienie przyjaciela nie jest spowodowane wielką niespodzianką, którą obiecał mu przynieść. A przecież dzisiaj miało to być coś naprawdę specjalnego. Szur, szur, misiu słyszał jakieś odgłosy w stuwiekowym lesie. Czyżby nadchodził Krzyś? Jednak z lasu wyłonił się nie Krzyś, lecz sowa, która postanowiła zażyć trochę świeżego powietrza. Nie widziałam Krzysia, powiedziała, ale skoro miał być, to na pewno będzie. Przecież wiesz, że bardzo lubi ciebie odwiedzać. I zawsze najpierw myśli o tobie, kiedy chce podzielić się z nami czymś nowym, jak zabawką czy książką z bajkami, przypomniała jeszcze Kubusiowi odlatując. Miś uśmiechnął się, przypominając sobie pewną historię o niedźwiedziu i małej dziewczynce. Kiedyś przeczytał mu o nich Krzyś. Znów został sam i dalej siedział, wypatrując Krzysia na drodze. Och, jak bardzo chciałby, żeby już przyszedł. Ale zamiast Krzysia znowu pojawił się ktoś inny. Tym razem był to królik z taczką pełną buraczków. Chcesz jednego, Kubusiu? Zaproponował. Ciągle uprawiam ich więcej niż mogę zjeść. Ale myślę, że jest ktoś, kto potrafiłby schrupać wszystko, co wyrośnie. To ty, Kubusiu. Miło mi to słyszeć, króliku, powiedział z roztargnieniem Kubuś, zajęty czekaniem na Krzysia. Och, Krzyś pewnie się spóźni, pocieszył go królik. A gdyby nie mógł przyjść, na pewno by cię zawiadomił. Wiesz, jaki on jest, zawsze można na nim polegać. Pamiętam, jak myślałeś, że zgubiłeś swoje ulubione słoiki z miodem. Takie jak ten, dodał, wskazując na jeden ze słoików Kubusia. Krzyś powiedział wtedy, że nie wróci do domu, dopóki ich nie znajdzie, ciągnął królik. Tak było, pamiętam, ożywił się Kubuś. Okazało się, że zostawiłem je pod ulem, w nadziei, że pszczoły same napełnią go miodem. Królik odjechał ze swoimi buraczkami, a chwilę po nim przybrykał tygrys. Co porabiasz, Kubusiu? Spytał. Kubuś wyjaśnił, że czeka na Krzysia. Och, zawołał tygrys, jak Krzyś miał być, to będzie. Poszukam go dla ciebie, Kubusiu, żeby przyszedł szybciej.
Tygrys znikł na dobre parę minut, ale kiedy wrócił brykając, nagle nie było, wcale nie było z nim Krzysia. Za to przyprowadził Kłapouchego. Nigdzie nie mogłem znaleźć Krzysia, oznajmił, ale uznałem, że możesz się bez niego obyć i zadowolić się druhem Kłapouchem. Druhem Kapuchem. No to pa, zawołał i pobrykał dalej. Kłapouchy usiadł obok Kubusia i tak przesiedzieli sobie przez resztę dnia w przyjacielskim milczeniu, aż słońce schowało się za drzewami. Wreszcie Kłapouchy wstał. Przykro mi, że się nie doczekaliśmy, powiedział i powlókł się do domu. Wtem odwrócił się i popatrzył na Kubusia. Nie martw się, pocieszył go, Krzyś jest bardziej do ciebie przywiązany niż mój ogon do mnie. Nie da się go tak łatwo zgubić. Dzięki, Kłapouszku, rzekł Kubuś. Wiem, że masz rację. Kubuś zawsze wiedział, że Krzyś jest przyjacielem, na którego można liczyć. Dlatego kiedy stało się to, co się stało, albo raczej nie stało, bardzo się zmartwił. I martwił się tak przez cały wieczór. Tej nocy spał niespokojnie. Wiercił się na łóżku i śnił, że jego poduszka jest ze słodkiej pianki. Obudził się, kiedy usiłował ją zjeść. Kubuś zobaczył, że jest już ranek. Wtem ktoś łagodnie wyjął mu poduszkę z pyszczka. To był Krzyś. Wreszcie stało się to coś specjalnego i okazało się wielką niespodzianką. Kubusiu, powiedział Krzyś, przepraszam, że przyszedłem tak wcześnie, ale nie mogłem się już doczekać, żeby spędzić z tobą cały dzisiejszy dzień. Dzisiejszy? Zapytał Kubuś. A nie miałeś przyjść wczoraj o którejś godzinie? Kubusiu, znów zapomniałeś daty i godziny, upomniał go łagodnie Krzyś. Ja tak zrobiłem? Zdziwił się Kubuś. Stale tak robisz, odparł Krzyś. Chyba zapominam, że zapominam, zmartwił się Kubuś. Krzyś wziął wstążeczkę i obwiązał nią ulubiony słoik miodu Kubusia. Ty stary, głupiutki misiu, powiedział czule. Widzę, że znów wszystko ci się pomieszało. Niech więc ta wstążka przypomni ci, że zawsze możesz na mnie liczyć, żeby nie wiem, co się działo. Nigdy o tym nie zapomnę, zapewnił go Kubuś.